W kolejnym odcinku na moim kanale. Życzę pomyślności wam wszystkim w nowym roku. Głównie moim subskrybentom. I dzisiaj będziemy składać zestaw Lego Nexo Knights z pierwszej serii, bo może nie wiecie, ale wyszła druga seria Nexo Knights, w której już można skanować potrójne moce Nexo. Zapraszam do instalowania aplikacji. Tak, za darmo, tak. Więc nie bójcie się, nie ma za pieniądze, tylko jest za darmo. No to rozpakowujemy, nieprawdaż? Tylko że najpierw, czekajcie, czekajcie, za chwilę wracam. Muszę wziąć nożyczki, bo nie przygotowałem nożyczek. Nożyczki już mam, więc możemy śmiało rozpakowywać nasz zestaw Lego. A no tak, po co ja brałem nożyczki, nawet nie wiem. Strasznie. Czekajcie, trzeba to chyba coś. Tak, udało mi się, udało mi się. Okej. Więc teraz po pierwsze musimy rozsypać. Są trzy worki, dwie instrukcje i jest na koniec będziecie mogli sobie zeskanować do aplikacji Lego Nexo Knights Nexo Moce, jeśli będziecie chcieli. Chyba że macie już te Nexo Moce, to nie musicie, ale pokażę też z nich potrójną kombinację. Czyli potrójną moc Nexo. Pokażę. No to co? Teraz musimy jedynie odpakować pierwszy worek.
Co tu będzie? Co tu będzie? Uwaga, uwaga. Tutaj będzie peleryna chyba dla generała Magmara, tak chociaż myślę. Od razu mówię, nigdy nie miałem generała Magmara. To będzie mój pierwszy zestaw z generałem Magmarem. Jeśli ktoś nie wie, jak wygląda on z Lego, jak wygląda jego twarz, to za chwilę się dowie. Tak, razem ze mną. Więc, a nawet na początku pokażę Nexo moce. Więc są trzy Nexo moce. Taka, taka i taka. Teraz czas pokazać Wam kombinację tych Nexo mocy. Czekajcie, muszę Wam tylko to ułożyć. Kombinację z tych trzech Nexo mocy. Już muszę tylko coś zrobić. Więc proszę bardzo, możecie sobie teraz zeskanować. Teraz już nie możecie, niestety. I czekajcie chwilę. Dobrze, już wszystko dobrze. Może więc tylko złożę generała Magmara, Kleja wam pokażę potem. Więc tak wygląda jego głowa, tak wygląda. I dobrze, no to widzimy się za chwilę.
Jestem po tej krótkiej.
Dla was krótkiej, dla mnie długiej przerwie. I jak widzicie, pojazd już jest zbudowany. Może on, uwaga, uwaga, zmieniać formę z jeżdżącej tak na stojącą, jakby tak to powiedziałem. Tutaj jest paszcza. Na górze siedzi oczywiście generał Magmar, sterownik tego pojazdu. Tutaj możemy sobie wystrzelać. Właśnie mi wystrzeliło. No, Jest jeszcze druga funkcja wystrzelania. Możecie sobie sami wypróbować, jeśli ich kupicie, bo ja to dostałem na urodziny. No. Tak to wygląda. Informacja, że będą dwa odcinki z Lego, kolejne chyba, tak myślę. Więc mówię, że jeden z tych odcinków Lego będzie kosztował Was 5 łapek na tym odcinku. Więc za 5 łapek wrzucam kolejny filmik. No, nie wiem, jakie ma jeszcze opcje. Chyba już to prawie wszystkie. Można jeszcze tutaj zamknąć klej, jak to chce. Klej, klej, tak. Pewnie wiecie. O, ciekawostka. Moldron i Flejma są bliźniakami. Tak. Tak. To są bliźniaki. Kto o tym wiedział, pisze komentarz. No chyba, że nie ma konta, nie? Kleja, miecz. Ja mam Fortrex, więc mówię od razu, że mam jego niebieski miecz, tylko nie niebieski, tylko te zamiast pomarańczowego ma niebieski. I chyba mi się tamten niebieski bardziej podoba. Są tutaj oczywiście moce Nexo. Jeszcze raz wam pokażę z nich kombinacje. Z trzech Nexomocy. Jedną z wszystkich kombinacji, których jest jeszcze więcej niż wszystkich Nexomocy. Chyba. Oczywiście, że tak. No oczywiście, że tak. Jest o wiele, wiele więcej. Więc nad tą aktualizacją chyba trochę oni trochę spędzili czasu. Tak myślę. Więc oto jest do zeskanowania potrójna moc Nexo, która dam. I jeszcze raz powtarzam. 5 łapek. Wrzucam kolejny filmik, w którym dam kolejne Nexomoce do zeskanowania. Potrójne kombinacje.
Ten, kto będzie chciał sobie zeskanuje, ten, kto nie będzie chciał, to sobie nie zeskanuje. Po prostu. Chyba że nie ma aplikacji, to już rozumiem, że nie zeskanuje. A po prostu, lub po prostu nie chce mieć aplikacji. No dobra. To by było na tyle. O, i jeszcze może tutaj strzelać. No dobra, to by było na tyle. Żegnam Was. No dobra. Na razie. Cześć i pa. Do następnego odcinka. Na razie i no i cześć.